Marek Wiśniewski stał jak wryty pod drzwiami sypialni córki o dwóch czterdzieści siedem nad ranem. Jego dłoń drżała na klamce, gdy usłyszał trzy słowa, które jednocześnie roztrzaskały i poskładały jego świat. Mamusia tu jest, wyszeptała. Grażyna, kucharka, którą zatrudnił zaledwie dwa tygodnie wcześniej, jej głos niósł się przez szparę w drzwiach, gdy jego sześcioletnia córka Ewa po raz pierwszy od ośmiu miesięcy przestała płakać i pogrążyła się w spokojnym śnie. Zanim przejdziemy dalej, jeśli poruszają Was głęboko emocjonalne historie o uzdrowieniu i niespodziewanych więziach rodzinnych, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj. To najlepszy sposób, by wesprzeć naszą pracę. Dziękujemy serdecznie i kontynuujemy. Osiem miesięcy wcześniej Marek Wiśniewski miał wszystko, co można kupić za pieniądze i nic, co naprawdę się liczyło. Imperium farmaceutyczne, które zbudował od zera, uczyniło go jednym z najmłodszych miliarderów w kraju, ale sukces wydawał się pusty, gdy we wtorek, w deszczowy październikowy dzień, pochował swoją żonę Sarę. Pogrzeb był zamazaną plamą czarnych garniturów i szeptanych kondolencji, ale najbardziej prześladował go obraz córki Ewy, ledwie sześcioletniej, stojącej obok trumny w swojej malutkiej czarnej sukience. Zbyt młodej, by zrozumieć, dlaczego mamusia się nie obudzi, zbyt niewinnej, by pojąć ostateczność pożegnania. Sara była wszystkim, czym Marek nie był. Ciepła tam, gdzie on był zdystansowany, intuicyjna tam, gdzie on był analityczny, cierpliwa tam, gdzie on był wymagający. Była sercem ich domu, tą, która dokładnie wiedziała, jak zapleść Ewce włosy do szkoły, jakie bajki czytać na dobranoc i jak zamienić łzy w śmiech niczym więcej niż głupim głosem i wymyśloną piosenką. Kiedy zabrał ją rak, nie tylko zabrał żonę i matkę. Wyrwał duszę z ich rodziny i pozostawił Marka tonącego w obowiązkach, których nigdy nie nauczył się obsługiwać. Następne miesiące były koszmarem nieudanych prób i narastającej rozpaczy. Marek rzucał pieniędzmi na problem w jedyny, znany mu sposób, zatrudniając korowód niań, gospodyń i specjalistów od opieki nad dziećmi. Pani Kowalska wytrzymała trzy tygodnie, zanim napady płaczu Ewy zmusiły ją do rezygnacji. Maria, niania z polecenia z elitarnej agencji, przetrwała dokładnie pięć dni, zanim uznała sytuację za niemożliwą. Terapeuci behawioralni mówili klinicznym językiem o przetwarzaniu żałoby i tam zaburzeniach więzi, ale ich dyplomy i certyfikaty nic nie znaczyły, gdy Ewa budziła się każdej nocy o dwóch, szlochając za matką z rozpaczą, która za każdym razem łamała serce Markowi. Sen stał się luksusem, na który nie stać było ani ojca, ani córki. Ewa płakała, aż wyczerpanie ją pokonywało, tylko po to, by obudzić się ponownie w ciągu kilku godzin, uwięziona w cyklu żałoby, którego nie mogła przerwać żadna suma pieniędzy. Marek przechadzał się po korytarzach swojego apartamentu w centrum Warszawy. Wyczerpanie ciążyło mu na ramionach, gdy próbował wszystkiego. Ciepłego mleka, bajek na dobranoc, spania w jej pokoju, pozwalania jej spać w swoim. Nic nie działało. Ciemne kręgi pod oczami Ewy pogłębiały się, jej apetyt zniknął, a Marek bezradnie patrzył, jak jego córeczka gasła mu na oczach.
Apartament Wiśniewskich, niegdyś wypełniony śmiechem Sary i chichotem Ewy, stał się mauzoleum wspomnień. Personel poruszał się na palcach w ciszy, bojąc się zakłócić żałobę, która wisiała nad wszystkim jak dławiący koc. Marek rzucił się w wir pracy z jeszcze większą intensywnością, zostając w biurze do północy, uczestnicząc w spotkaniach zarządu w różnych strefach czasowych, byle tylko uniknąć przytłaczającego ciężaru swojej porażki jako ojca. Ale każdej nocy wracał, by zastać Ewę niepocieszoną, a ostatniego opiekuna u kresu wytrzymałości. To pani Nowak, jego długoletnia gospodyni, zasugerowała, że potrzebują kogoś innego. To dziecko nie potrzebuje kolejnej niani, panie Wiśniewski, powiedziała pewnego ranka, zastając Marka skulonego nad kawą, z czerwonymi oczami i pokonanego. Ona potrzebuje kogoś, kto rozumie stratę, kogoś, kto potrafi gotować więcej niż tylko posiłki, kogoś, kto potrafi nakarmić złamane serce. Tak oto Grażyna Wójcik weszła w ich życie pewnego szarego, lutowego poranka, niosąc ze sobą tylko jedną walizkę i referencje, które mówiły więcej o jej charakterze niż o umiejętnościach kulinarnych. Miała dwadzieścia osiem lat, ciepłe, miodowe włosy, które łapały światło i łagodne niebieskie oczy, które zdawały się widzieć na wskroś ściany, jakie ludzie budowali wokół swojego bólu. Wychowała się w rodzinach zastępczych, przemieszczając się między domami, aż osiągnęła pełnoletność i spędziła lata pracując w rodzinnych kuchniach, gdzie nauczyła się, że jedzenie to po prostu inny język miłości. Kiedy Marek przeprowadzał z nią rozmowę kwalifikacyjną w swoim sterylnym biurze, otoczony nagrodami i raportami finansowymi, Grażyna siedziała cicho, gdy on wyliczał wymagania dotyczące pracy i trudności Ewy. Nie robiła notatek ani nie pytała o wynagrodzenie. Zamiast tego po prostu powiedziała, czy mogę ją poznać? Ewa była skulona w kącie salonu, gdy weszła Grażyna, ściskając pluszowego słonia, który należał do Sary. Dziewczynka podniosła wzrok oczami, które kryły zbyt wiele smutku jak na kogoś tak młodego, a serce Grażyny pękło w najpiękniejszy sposób. Nie rzuciła się naprzód z wymuszonym optymizmem czy przytłaczającym entuzjazmem. Zamiast tego usiadła na podłodze w bezpiecznej odległości i zaczęła mówić o słoniu. Wygląda, jakby przeżył niezłą przygodę, powiedziała. Grażyna cicho. Jej głos niósł ze sobą rodzaj ciepła, które sprawiało, że ludzie chcieli się przysunąć. Jak on ma na imię? Ewa zawahała się, a potem wyszeptała: Pinat. Mamusia mi go dała. Pinat? Powtórzyła Grażyna, jakby imię to miało w sobie magię. Idealnie. Założę się, że on też za nią tęskni. Nie można tęsknić za kimś, kogo się nie zna, powiedziała Ewa, testując tą nową, dorosłą, brutalną logiką dzieci. Masz absolutną rację, zgodziła się Grażyna. Ale czasem tęsknimy za miłością, którą ktoś dzielił, nawet jeśli nigdy go nie poznaliśmy. Twoja mamusia musiała cię bardzo kochać, skoro dała ci tak wyjątkowego przyjaciela.
To był pierwszy raz od miesięcy, gdy Ewa nawiązała kontakt z kimś nowym, a Marek, obserwujący z progu, poczuł, jak coś przesuwa się w jego piersi. Nie tyle nadzieja, ile brak beznadziei. Grażyna zaczęła powoli, szanując delikatny ekosystem żałoby, który osiadł w domu Wiśniewskich. Nie próbowała zastąpić Sary ani udawać, że jedzenie może uleczyć wszystkie rany. Zamiast tego rozpoczęła cierpliwą pracę odbudowy, jeden mały gest naraz. Poznała rutyny Ewy. Odkryła, że lubi kanapki pokrojone w trójkąty, a nie kwadraty i że będzie piła mleko tylko z fioletowego kubka z uchwytem w kształcie motyla. Co ważniejsze, Grażyna rozumiała, że gotowanie to dopiero początek. Nuciła pracując nie na tyle głośno, by przeszkadzać, ale wystarczająco, by wypełnić przytłaczającą ciszę czymś delikatnym i żywym. Zostawiała małe karteczki w śniadaniówce Ewy, nie wymagając odpowiedzi, tylko małe przypomnienia, że ktoś o niej myśli. Niech twój dzień będzie tak słodki jak ty lub pamiętaj, jesteś odważniejsza niż sądzisz. Pierwszy przełom nastąpił trzy dni po tym, jak Grażyna zaczęła pracę, gdy Ewa weszła do kuchni, kiedy Grażyna przygotowywała obiad. Dziewczynka została przyciągnięta zapachem czegoś znajomego, rosołu z kluskami, tego samego pocieszającego dania, które Sara przygotowywała podczas ich rzadkich rodzinnych obiadów. Ewa stała w progu, rozdarta między głodem a wiernością swojej żałobie. Chciałabyś pomóc? Zapytała Grażyna, nie podnosząc wzroku od pracy. Przydałby mi się ktoś, kto powie mi, czy dodaje wystarczająco dużo miłości do garnka. Ewa podeszła bliżej, zaintrygowana mimo woli. Jak dodaje się miłość do gotowania? Grażyna uśmiechnęła się, nadal skupiona na mieszaniu. Cóż, miłość to tak naprawdę nie jest składnik, który można zmierzyć. Chodzi bardziej o zwracanie uwagi na to, co sprawia ludziom radość. Jak zauważenie, że ktoś lubi dodatkowy ser do makaronu, albo pamiętanie, że nie lubi zbyt miękkich warzyw. Miłość tkwi w szczegółach. Przez następną godzinę Ewa pomagała w drobnych sprawach. Podawała Grażynie przyprawy, próbowała bulionu, ucząc się, że gotowanie może być rozmową serc, a nie tylko obowiązkiem. Kiedy Marek wrócił tej nocy do domu, zastał córkę naprawdę jedzącą obiad, zamiast przesuwać jedzenie po talerzu. I po raz pierwszy od miesięcy jadalnia nie przypominała domu pogrzebowego. Ale postęp nie był liniowy. Nadal zdarzały się złe dni, nadal noce, kiedy Ewa budziła się, krzycząc za matką, nadal chwile, gdy żałoba uderzała w nią jak fala, pozostawiając ją zdyszaną i niepocieszoną. Grażyna przetrwała tę burzę z cichą cierpliwością, nigdy nie próbując przyspieszać jej bólu, ani oferować pustych frazesów o tym, że czas leczy wszystkie rany. Zamiast tego zaczęła dzielić się małymi fragmentami swojej własnej historii. Opowiedziała Ewce o życiu w różnych domach, o tym, jak gotowała wyimaginowane posiłki dla rodziny, o której marzyła, o tym, że nauczyła się, że dom to nie miejsce, lecz uczucie, które nosi się w sobie. Mówiła o stracie w sposób, który uznawał jej ciężar, nie czyniąc jej nie do pokonania. Kiedyś myślałam, że kochanie kogoś, kto odszedł, nie ma sensu, powiedziała Grażyna pewnego popołudnia, gdy razem robiły ciasteczka. Ewa starannie wyciskała z ciasta gwiazdki.
Ale potem zrozumiałam, że miłość nie znika, gdy ktoś odchodzi. Ona po prostu zmienia kształt, jak woda, która staje się lodem lub parą. Nadal tam jest, tylko inna. Ewa rozważyła to z powagą, jaką dzieci przykładają do głębokich prawd. Więc miłość mamusi nadal tu jest, nawet jeśli jej nie ma? A ty, co o tym myślisz? Zapytała Grażyna, odwracając pytanie do Ewy. Czy czujesz jej miłość gdzieś? Ewa dotknęła klatki piersiowej tuż nad sercem. Czasem, kiedy trzymam pinat albo kiedy pamiętam, jak mi śpiewała. Więc wygląda na to, że jej miłość wcale nie zniknęła. Po prostu nauczyła się żyć w tobie zamiast na zewnątrz. Te rozmowy odbywały się we fragmentach, rozproszone między lekcjami gotowania a cichymi chwilami, nigdy nie wymuszone, ale zawsze dostępne, gdy Ewa ich potrzebowała. Grażyna intuicyjnie rozumiała, jak dzieci przetwarzały żałobę, nie w uporządkowanych etapach, lecz spiralnie, wracając do tego samego bólu z nowych perspektyw, za każdym razem rozumiejąc go nieco inaczej. Marek obserwował to powolne uzdrowienie z mieszaniną wdzięczności i poczucia winy. Był wdzięczny za delikatną cierpliwość Grażyny wobec Ewy, ale czuł coraz większą świadomość własnych niedociągnięć jako ojca. Mógł zapewnić bezpieczeństwo finansowe, możliwości edukacyjne i komfort materialny, ale zmagał się z emocjonalną intymnością, która wydawała się tak naturalna dla Grażyny. Praca stała się zarówno jego schronieniem, jak i więzieniem. Imperium farmaceutyczne Wiśniewskich wymagało stałej uwagi, a Marek mówił sobie, że zapewnienie przyszłości Ewie było najważniejszą rzeczą, jaką mógł zrobić. Ale późno w nocy, gdy w końcu wracał do domu, by zastać Grażynę, czytającą bajki na dobranoc lub pomagającą Ewie w odrabianiu lekcji, czuł się jak obcy we własnym życiu. Grażyna zauważyła jego dystans, ale nie naciskała. Rozumiała, że żałoba dotyka każdego inaczej i że Marek toczył własne bitwy ze stratą i poczuciem niekompetencji. Dbała o to, by informować go o postępach Ewy, dzieląc się małymi zwycięstwami i bieżącymi wyzwaniami, ale szanowała także jego potrzebę przetwarzania własnego bólu na swój własny sposób. Pytała dziś o Sarę, relacjonowała delikatnie Grażyna. Przeglądałyśmy razem albumy ze zdjęciami. Chciała wiedzieć, czy jej mamusia byłaby dumna z rysunku, który narysowała w szkole. Te aktualizacje były dla Marka kołem ratunkowym, połączeniem z wewnętrznym i światem córki, z którego czuł się coraz bardziej wykluczony. Chciał być tym, do kogo Ewa zwracała się po pocieszenie, ale zdawał sobie również sprawę, że jego własna nieprzetworzona żałoba czyniła go zbyt wrażliwym, zbyt nieprzewidywalnym, by być stabilną obecnością, której potrzebowała. Punkt zwrotny nastąpił sześć tygodni po przybyciu Grażyny podczas szczególnie trudnej nocy, kiedy żałoba Ewy wybuchła z niezwykłą intensywnością. W ciągu dnia radziła sobie dobrze, bawiła się i śmiała, prawie jak dawniej. Ale pora snu przyniosła znajomą panikę. Rozpaczliwy płacz za matką, którego żadne pocieszenie nie zdawało się łagodzić.
Marek przechadzał się przed pokojem Ewy, słuchając szlochu córki i czując się całkowicie bezradny. Próbował wszystkiego. Siedział z nią, czytał bajki, a nawet kładł się obok niej, ale nic nie działało. Płacz trwałby, aż Ewa wyczerpała się, zapadając w niespokojny sen, który trwałby tylko kilka godzin, zanim cykl zacząłby się od nowa. Grażyna pojawiła się obok niego na korytarzu. Jej obecność była spokojna i uspokajająca nawet w środku chaosu. Czy mogę spróbować czegoś? Zapytała cicho. Marek skinął głową, zbyt zmęczony i zdesperowany, by zachować dumę. Obserwował przez szparę w drzwiach, jak Grażyna weszła do pokoju Ewy, nie z zdeterminowaną efektywnością nieudanych niań, ale z delikatną obecnością kogoś, kto rozumiał, że czasem pocieszenie pochodzi nie z naprawiania, lecz z bycia świadkiem. Wiem, kochanie, powiedziała Grażyna cicho, siadając na skraju łóżka Ewy. Tak bardzo boli, prawda? Tęsknota za kimś, kogo kochasz. Szloch Ewy nieco zwolnił, nie dlatego, że ból się zmniejszył, ale dlatego, że ktoś w końcu uznał jego głębię, zamiast próbować go zniwelować. Opowiedz mi o niej, powiedziała Grażyna, jej głos ledwie słyszalny. Opowiedz mi o swojej mamusi. Przez łzy Ewa zaczęła mówić o Sarze, jak pachniała wanilią i słońcem, jak wymyślała głupie piosenki o codziennych sprawach, jak obiecywała, że zawsze będzie, by przeganiać potwory. Gdy Ewa mówiła, Grażyna słuchała całym sobą, zadając delikatne pytania, które pomogły dziewczynce namalować obraz matki, za którą tak rozpaczliwie tęskniła. Brzmi absolutnie cudownie, powiedziała Grażyna, gdy słowa Ewy w końcu zwolniły. Nic dziwnego, że tak bardzo za nią tęsknisz. Tak wielka miłość nie znika od tak, wiesz. Zostaje z nami, nawet gdy osoba, którą kochamy, nie może być. Ale ja chcę, żeby tu była, wyszeptała Ewa, a te słowa łamały serce Markowi z jego miejsca na korytarzu. Oczywiście, że tak, zgodziła się Grażyna. Tak działa miłość. Sprawia, że chcemy trzymać się ludzi, którzy są dla nas najważniejsi, ale czasem, gdy ktoś, kogo kochamy, nie może być z nami tak jak kiedyś, znajduje nowe sposoby, by pokazać, że mu zależy. Grażyna zaczęła nucić delikatną melodię, która zdawała się otulać Ewę jak koc. Nie była to piosenka, którą śpiewała Sara. Grażyna uważała, by nie naruszać tych świętych wspomnień, ale coś nowego i delikatnego, co należało tylko do tej chwili, tego uzdrowienia. Gdy nucenie trwało, oddech Ewy zaczął się spowalniać. Jej ciało w końcu uwolniło napięcie, które trzymało ją w niewoli przez wiele godzin. Grażyna nadal siedziała obok niej, jedną ręką delikatnie głaszcząc włosy Ewy. Jej obecność była stabilna i niewymagająca. A potem, głosem tak cichym, że Marek prawie go nie usłyszał, Grażyna wyszeptała słowa, które miały zmienić wszystko. Mamusia tu jest, kochanie. W twoim sercu, w twoich wspomnieniach, we wszelkiej miłości, która nigdy nie zniknie. Mamusia tu jest.
Oddech Ewy pogłębił się. Jej małe ciało w końcu poddało się snu, który tak długo jej umykał. Po raz pierwszy od ośmiu miesięcy przespała całą noc, spokojna i cała, otulona delikatnym zrozumieniem, że miłość przekracza fizyczną obecność. Marek stał na korytarzu długo po tym, jak Grażyna cicho się wymknęła, przetwarzając to, czego był świadkiem. Nie chodziło o to, że Grażyna zastąpiła Sarę, czy w jakiś sposób wymazała żałobę Ewy. Zamiast tego dała swojej córce coś jeszcze cenniejszego. Zrozumienie, że miłość nie kończy się ze stratą, że więzi, które tworzymy, z tymi, których cenimy, stają się częścią tego, kim jesteśmy, niesione naprzód w naszych sercach niczym wieczny płomień. W kolejnych dniach wszystko zaczęło się zmieniać. Ewa nadal tęskniła za matką, nadal miała chwilę smutku i tęsknoty, ale rozpaczliwa panika, która charakteryzowała jej żałobę, zaczęła ustępować. Zaczęła częściej przesypiać całe noce, wrócił jej apetyt, a światło w jej oczach stawało się jaśniejsze z każdym dniem. Grażyna kontynuowała swoją cierpliwą pracę, ale teraz Ewa wychodziła jej naprzeciw, chętniej angażując się w rozmowy o uczuciach, wspomnieniach i złożonym krajobrazie miłości i straty. Ustanowiły nowe rytuały, wspólne gotowanie ulubionych przepisów Sary, dzieląc się opowieściami o niej, tworzenie księgi wspomnień wypełnionej zdjęciami i rysunkami oraz regularne rozmowy o różnych sposobach, w jakie ludzie, których kochamy, pozostają z nami, nawet gdy nie mogą być fizycznie obecni. Marek sam dał się wciągnąć w ten proces uzdrawiania, zainspirowany przykładem Grażyny, by głębiej zaangażować się we własną żałobę i relacje z Ewą. Zaczął dołączać do ich sesji gotowania, dzieląc się własnymi wspomnieniami o Sarze i powoli ucząc się, jak być obecnym z emocjami córki, zamiast próbować je naprawiać. Zmiana w dynamice ich rodziny była głęboka. Tam, gdzie kiedyś panował ostrożny dystans i niewypowiedziany ból, teraz były szczere rozmowy, wspólny śmiech i rodzaj komfortowej intymności, która wynika z wspólnego przechodzenia przez ciemność i wyłaniania się w światło. Rola Grażyny w ich życiu ewoluowała naturalnie od kucharki, przez opiekunkę, do czegoś, co wymykało się łatwej kategoryzacji. Nie próbowała zastąpić Sary, nikt nie mógł, ale tworzyła coś nowego i pięknego. Bezpieczną przestrzeń, gdzie Ewa mogła nauczyć się nieść miłość matki dalej, otwierając jednocześnie serce na nowe więzi. Marek czuł coraz większą wdzięczność za obecność Grażyny. Nie tylko za to, co zrobiła dla Ewy, ale także za to, jak pomogła mu odkryć na nowo jego własną zdolność do emocjonalnej więzi. Obserwowanie jej delikatnej cierpliwości wobec córki nauczyło go nowych sposobów bycia obecnym, oferowania pocieszenia bez prób rozwiązywania wszystkiego, trzymania przestrzeni dla bólu, jednocześnie pielęgnując nadzieję. Gdy zima ustąpiła wiośnie, dom Wiśniewskich przekształcił się z mauzoleum żałoby w żywą przestrzeń, gdzie miłość istniała w wielu formach. Wieczna miłość do Sary, która zawsze będzie częścią ich historii, i rosnąca miłość do Grażyny, która pomogła im pamiętać, że uzdrowienie nie oznacza zapominania, lecz raczej naukę niesienia naszych strat z godnością, pozostając otwartym na nową radość.
Szóste urodziny Ewy nadeszły w maju, pierwsze od śmierci Sary, i Marek obawiał się ich od tygodni. Jak mogli świętować, skoro osoby, która czyniła urodziny magicznymi, już nie było? Ale Grażyna, ze swoim intuicyjnym zrozumieniem, jak uhonorować przeszłość, jednocześnie przyjmując teraźniejszość, pomogła im stworzyć uroczystość, która czuła się zarówno nowa, jak i głęboko związana ze wspomnieniem Sary. Razem upiekły ulubione czekoladowe ciasto Sary, a Ewa starannie odmierzała składniki, podczas gdy Grażyna dzieliła się opowieściami o urodzinowych tradycjach z własnego dzieciństwa. Przeglądały albumy ze zdjęciami, nie ze smutkiem, lecz z wdzięcznością za wspomnienia, które zawierały. A kiedy Ewa wypowiedziała swoje życzenie urodzinowe, wyszeptała je do małego, oprawionego zdjęcia Sary, które teraz stało na jej nocnym stoliku, włączając matkę w uroczystość w sposób, który wydawał się naturalny i uzdrawiający. Tej nocy, gdy Grażyna układała Ewę do snu, dziewczynka spojrzała w górę oczami, które iskrzyły czymś, czego Marek nie widział od prawie roku. Prawdziwym szczęściem zmieszanym ze spokojną akceptacją. Grażyno, powiedziała Ewa cicho, myślisz, że mamusia wie o tobie? Myślisz, że jest szczęśliwa, że tu jesteś? Grażyna rozważyła pytanie z powagą, na jaką zasługiwało. Myślę, że twoja mamusia kocha cię tak bardzo, że byłaby szczęśliwa z powodu wszystkiego, co pomaga ci czuć się bezpiecznie i kochaną. A ty, co myślisz? Ewa uśmiechnęła się, a wyraz czystego zadowolenia zaparł Markowi dech w piersiach. A myślę, że ona cię nam przysłała. Jak prezent, ale taki, który zostaje na zawsze. Gdy Grażyna pocałowała Ewę w czoło i wyszeptała jej wieczorne błogosławieństwo, słodkich snów, piękna dziewczynko, jesteś tak bardzo kochana. Marek zdał sobie sprawę, że jego córka odnalazła coś, co uważał za stracone na zawsze. Zdolność do ponownego zaufania miłości, wiarę, że nawet po dewastującej stracie nowe więzi mogą się tworzyć, nie umniejszając tego, co było wcześniej. Przemiana nie dotyczyła tylko Ewy. Sam Marek zaczął się leczyć w sposób, którego się nie spodziewał, ucząc się na przykładzie Grażyny, jak być obecnym z trudnymi emocjami, zamiast zakopywać się w pracy. Ich rozmowy przy późnej kawie stały się sanktuarium, gdzie mógł przetwarzać własną żałobę, obawy związane z ojcostwem i rosnącą wdzięczność dla kobiety, która uratowała jego rodzinę. Grażyna dała im więcej niż tylko posiłki i opiekę nad dziećmi. Dała im mapę drogową do uzdrowienia, dowód na to, że miłość może istnieć w wielu formach i głęboki dar obserwowania, jak Ewa uczy się ponownie ufać dobru. Pomagając małej dziewczynce zrozumieć, że mamusia tu jest we wszystkich aspektach, które naprawdę się liczyły, Grażyna stworzyła coś pięknego. Rodzinę odbudowaną nie na prochach straty, lecz na fundamencie miłości, która przekracza wszelkie granice, nawet samą śmierć.
Gdy wiosna zamieniła się w lato, dom Wiśniewskich ponownie wypełnił się śmiechem, nie jako zastępstwo za to, co stracili, lecz jako świadectwo tego, co znaleźli. Zrozumienie, że uzdrowienie nie oznacza zapominania, że nowa miłość nie umniejsza starej miłości i że czasem najbardziej rozbite rodziny mogą stać się najpiękniejszymi, gdy zostaną odbudowane z cierpliwością, zrozumieniem i rodzajem łaski, która widzi światło nawet w najgłębszej ciemności. Ewa spała teraz spokojnie każdej nocy, już nie obawiając się, że miłość to coś, co można odebrać, lecz pewna wiedzy, że ludzie, którzy naprawdę się o nas troszczą, znajdują sposoby, by pozostać blisko, czy to we wspomnieniach, w sercu, czy w delikatnej obecności. Tych, którzy pomagają nam pamiętać, że nigdy nie jesteśmy naprawdę sami.